Witam Cię bardzo serdecznie, jestem Jakub Popiel, a to jest Kanał dla Słowa, czyli miejsce, w którym SłowoBoże chce spotkać się z Twoim życiem. Nie wiem, czy się kiedyś zastanawiałeś nad tym, co trzeba zrobić, aby być w gronie przyjaciół Jezusa? Jakie wymogi trzeba spełnić, aby być we wspólnocie Jezusa? Zobaczmy, jakie wymogi Jezus stawia w dzisiejszej Ewangelii. A w dzisiejszym rozważaniu poprowadzi nas Ewangelia według świętego Marka, dziewiąty rozdział, wersety od trzydziestu ośmiu do czterdziestu. Jan powiedział do niego: Nauczycielu, spotkaliśmy kogoś, kto w Twoje imię wyrzucał demony i zabranialiśmy mu, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: Nie zabraniajcie mu. Nikt bowiem, kto czyni cuda w moje imię, nie będzie zaraz mógł źle mówić o mnie. Kto nie jest przeciwko nam, jest z nami. Pamiętam, że jako dziecko budowaliśmy z kolegami domki na drzewach, ponieważ na osiedlu, na którym się wychowywałem, było dużo budów, nowych bloków, więc mieliśmy dużo różnych desek, gwoździ i wszystkiego, co potrzeba właśnie dzieciakom, żeby zbudować taki domek na drzewie. I pamiętam jak dziś to, ile pracy to kosztowało, żeby taki domek zbudować, na to drzewo te dechy wszystkie wtachać, później to pozbijać tak, żeby to się nie rozwaliło. No i kiedy już taki domek został ukończony, to później się okazywało, że nagle wszyscy chcą do tego domku wejść. Nagle wszyscy chcą ten domek odwiedzić, no bo to takie super na drzewie, takie coś wyjątkowego. No i wtedy się zaczynała cała zabawa dziecięca. To znaczy jednym się pozwalało wejść do tego domku, a drugim nie. Jednych się lubiło i oni mogli tam wejść, drugich się nie lubiło albo nie chcieli przy tym pracować, więc im się zabraniało. I ci, którzy zbudowali taki domek, to właśnie mieli taką władzę zezwalać albo zabraniać. I myślę, że każdy z nas ma takie historie ze swojego dzieciństwa, róż-, budowania różnych właśnie baz, różnych domków i, i jedni mogli, drudzy nie mogli. I na tym była cała zabawa, że, że właśnie posiadało się tą władzę. I niestety my dziś, jako dorośli ludzie, wciąż się zachowujemy właśnie jak takie małe dzieci. My wciąż budujemy sobie takie domki na drzewach, jakieś bazy w krzakach i e, budujemy swoją wartość na tym, że ktoś może tam wejść albo ktoś nie może tam wejść.
I bardzo często też naszym problemem jest to, że bardzo chcemy się wkupić w jakieś towarzystwo. To się bierze z tego, że często szukamy potwierdzenia własnej wartości, tego, że jesteśmy coś warci, że jesteśmy dla kogoś ważni, w oparciu o to, co inni o nas sądzą. I takich domków na, na, na drzewa budujemy w naszej codzienności mnóstwo, bo to są różne stronnictwa w pracy. Jedni są fajni, drudzy są niefajni, jedni się bardziej podlizują szefowi, drudzy są bardziej tacy na przekór. Więc trwa cały czas taka walka o towarzystwo. Cały czas trwa walka o to, po której stronie się opowiesz, po której stronie jakiegoś towarzystwa, jakiegoś stronnictwa staniesz. Bardzo mocno tego doświadczamy w polityce, gdzie wręcz politycy na tym budują tak naprawdę całą politykę swoją, całą, całą swoją pracę właśnie na tym, żebyśmy się my opowiadali, czy jesteś po tej stronie, czy po tej stronie. I, i tak naprawdę to nic nam nie daje, czy my się opowiemy po tej, czy po tej stronie. I tak naprawdę my się też bardzo często łudzimy, że bycie w jakiejś grupie, że, że zdobycie sympatii jakiegoś człowieka da nam poczucie naszej własnej wartości. Bo niestety to, co nas pcha właśnie do tego, żeby przynależeć do jakiegoś plemienia, to jest bardzo takie pierwotne w nas pragnienie należenia do plemienia, bo jeśli nie będę należał do tego plemienia, no to w zasadzie nie przetrwam, to zginę. I my dziś, odtwarzając ten pierwotny instynkt, niestety bardzo często zmagamy się z tym, że jesteśmy nikim we własnych oczach, że nie posiadamy za grosz własnej wartości i przez to chcemy jej szukać u innych, chcemy jej szukać w jakimś towarzystwie, chcemy jej szukać u drugiego człowieka, bo ten człowiek musi mnie pochwalić, on mi musi coś miłego powiedzieć, a jak mi nie powie, no to ja się zastanawiam, dlaczego, dlaczego on mi nie powiedział, dlaczego uwagi na mnie nie zwrócił. I to jest bardzo chore w, w naszych myślach chore, że, że właśnie my naprawdę potrafimy często zrobić rzeczy głupie tylko po to, żeby gdzieś nas przyjęli, żebyśmy należeli do jakiejś grupy, żeby to dało mi bezpieczeństwo, że ponieważ do, do czegoś należę, to znaczy, że mam jakąś wartość. Niestety na tym mechanizmie działają różne sekty, różne dziwne grupy, czy to wiary, czy, czy jakiekolwiek inne, właśnie na tej przynależności.
Bardzo często takie grupy wyłapują osoby, które są samotne, które mają wielkie odrzucenie, poczucie, że nie przynależą do nikogo, więc oni im wtedy dają poczucie przynależności. No ale w zamian muszą się wkupić w to towarzystwo. I tak samo my bardzo często się spotykamy, niekoniecznie tylko w sektach, ale w normalnym życiu. Żeby gdzieś w jakimś towarzystwie funkcjonować, no to niestety musimy się zgodzić na jakieś kompromisy. To niestety czasem musimy zrobić coś, co niekoniecznie byśmy chcieli, no ale jakby towarzystwo tego od nas wymaga, albo że ktoś tego ode mnie oczekuje, że ja będę na każde zawołanie, że ja dam wszystko temu człowiekowi. Ale tak naprawdę źródłem tego wszystkiego jest brak własnej wartości. I zobaczcie, że w tym fragmencie i z Jana wychodzi właśnie to poczucie wyższości. To Jan właśnie się zachowuje jak takie dziecko siedzące na drzewie, na domku i mówi: o, ty, ty nie możesz wejść, ty z nami nie budowałeś tego domku, więc won stąd, nie będziesz w naszym kościele, nie będziesz w naszej wspólnocie, nie możesz wyrzucać złych duchów, won, bo nie chodziłeś z nami, nie zbudowałeś tego domku, więc nie możesz tu siedzieć. A to jest bardzo dziecinne zachowanie, bo zobaczmy, jak się Jezus zachowuje. Jezus nigdy nie chciał się wkupić w żadne towarzystwo. Jezus nigdy nie robił niczego po to, żeby go ludzie lubili, żeby go szanowali. On jako nauczyciel, jako rabin wręcz miał bardzo kiepskie życie towarzyskie. On się nigdy nie starał, żeby być w gronie właśnie tych nauczycieli, tych znawców pisma, żeby tam z nimi się jakoś układać, bo niestety to by kosztowało go kompromisy, kompromis prawdy, kompromis wiary. No zresztą tak jak właśnie te wszystkie stronnictwa kapłańskie, nauczycieli pisma, aby zachować swoją władzę, musieli się układać z władzą świecką, czyli iść na kompromisy z, z Herodem, z Piłatem. No musieli się z nimi układać. Jezus tego nie robi. Jezus wręcz przeciwnie, jest krytykowany nawet za to, że się zadaje nie z tymi ludźmi, którymi trzeba, bo zamiast się zadawać z elitą, to Jezus się zadaje z grzesznikami, z celnikami, z, z, z chorymi, z, z biednymi, z tymi, którzy byli traktowani jak, jako ten e, gorszy element w społeczeństwie. I e, bardzo mi się podoba to, jak Jezus no, w pewnym sensie gasi Jana. Jana, który chce właśnie być w takim elitarnym klubie Jezusa, takim elitarnym domku na drzewie. A Jezus mówi, dlaczego tak, tak pojmujesz? Aby być w moim domku na drzewie, potrzeba tylko spełnić jedno wymaganie.
Po prostu nie można być przeciwko mnie. Jeśli ktoś nie jest przeciwko mnie, nie przeciwko nam, no to może wejść do naszego domku. Nawet jeśli go nie budował, nawet jeśli się nie napracował, to może wejść do naszego domku. Więc jeśli ty masz dzisiaj, widzisz, że masz dzisiaj problem, że chcesz wiecznie się komuś przypodobać, chcesz coś robić, aby właśnie ktoś cię polubił, ktoś cię pochwalił, ktoś cię przyjął do swojego grona, to może zamiast szukać tej wartości właśnie po ludziach, po różnych domkach, to przyjdź dzisiaj do Jezusa. I jeśli nie jesteś przeciwko Niemu, to wejdź do Jego domku i weź wartość, właśnie tak, jaką wartość czuł w sobie Jezus. Jezus miał wartość, bo tą wartość brał od Ojca, nie od ludzi, nie o tym, co ludzie mówili o Nim. Bo z ludźmi jest niestety tak, że raz powiedzą o tobie dobrze, a później ci, cię obgadają. Jezus chce dzisiaj ciebie zaprosić. Przyjdź do mojego domku, wejdź na to drzewo. Jeśli nie jesteś przeciwko, to możesz w nim być. I możesz się czuć jak u siebie w domu. Więc nie musisz spełniać jakichś wyśrubowanych norm, nie musisz nie wiadomo stawać na głowie, przejść jakiejś inicjacji. Musisz e, przyjąć e, mnie i wtedy możesz wejść do mojego domku. To jest coś niesamowitego. To rozwala po prostu nasz ludzki system, bo my byśmy chcieli nawet w kościele budować właśnie takie, takie grono elitarne, grono takich pobożnych, takich niegrzeszących, takich świętych, którzy po prostu świecą aż, aż blaskiem i tacy, o, tylko tacy niech należą. No grzesznicy tam też gdzieś są, ale oni są raczej pod drzewem niż na drzewie. Jezus dzisiaj w tej Ewangelii rozwala cały ten system. Mówi nie, nie, każdy może wejść do tego domku. Jeśli tylko nie jest przeciwko mnie, to każdy może wejść. I jest tak samo warty jak, jak ten święty, jak, jak, jak papież, jak, jak, jak ci dobrzy. Każdy ma taką samą wartość. Każdy ma taką samą wartość. Więc weź dzisiaj tą wartość od Jezusa. Więc bardzo Ci dziękuję dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że od dzisiaj przestaniesz chodzić po cudzych domkach, szukać wartości, prosić się, czy możesz tam wejść. Tylko przyjdziesz dzisiaj do Jezusa, aby wejść do Jego domku, bo tu nie trzeba wielkich wymagań. Więc ja Cię do tego domku zapraszam, wejść może każdy, wystarczy nie być przeciwko. Tak jak wystarczy nie być przeciwko na tym kanale, więc wystarczy go tylko zalajkować, zasubskrybować i napisać w komentarzu, W jakie zabawy się wybawiliście? Napisz, napiszcie to w komentarzach, jestem ciekaw, co wy budowaliście w swoim dzieciństwie i gdzie nie pozwalaliście innym wchodzić, więc sekcja komentarzy jest dla Was. I wszystkim chcę przypomnieć ramówkę naszego kanału, bo filmy na tym kanale pojawiają się w każdą środę, w każdy piątek i w każdą niedzielę o godzinie czternastej. One do tej pory pojawiały się z rana, ale jakby chcemy przetestować teraz nowe godziny, czyli godzina czternasta, środa, piątek, niedziela, godzina czternasta. Środa i niedziela to są właśnie moje rozważania na temat Ewangelii z dnia, a piątek to są moje konferencje, które były nagrane podczas nabożeństw z modlitwą o uzdrowienie, które się zresztą cały czas odbywają, więc jeśli jesteś z Radomia albo z okolic, to zapraszam Cię do katedry w każdy pierwszy wtorek miesiąca na godzinę osiemnastą. I też dla innych, którzy nie są z Radomia, to mamy transmisję. Nasza wspólnota, moja wspólnota ma transmisję też na Facebooku, Dobry Łotr, wystarczy wyszukać i, i, i też, też są transmisje z tych nabożeństw, więc z tych nauczań można też na żywo posłuchać oraz, oraz pomodlić się razem z nami. I jeszcze jedna nowość w naszej ramówce, w Wielkim Poście pojawi się, mam nadzieję, że więcej nowości, ale jedna już jest prawie dogadana. To są rekolekcje wielkopostne. Chcemy zrobić to w takiej formie, że raz w tygodniu będzie się odbywać transmisja live na żywo, po to, żeby rekolekcjonista mógł coś powiedzieć i żebyśmy my mogli z nim też trochę podyskutować, może zadać różne pytania, więc będzie na to taka przestrzeń. Jeśli już jest dogadany dzień, w którym, no to on się tu właśnie pojawi, w jakim dniu będą te transmisje, ale na pewno na naszych wszystkich socjalach, na naszym Facebooku będzie się pojawiać taka informacja o, o naszych rekolekcjach, na które już Was dzisiaj serdecznie zapraszam. Tak jak Was zapraszam właśnie do podróżowania razem z nami, z tym kanałem. Dzielcie się tymi filmami, jak możecie, to udostępniajcie. Więc bardzo Wam dziękuję za to, że możemy tworzyć tą społeczność dla Słowa Bożego, czyli miejsce, w którym Słowo chce spotkać się z życiem każdego z Was. Więc do zobaczenia.